Witam wszystkich kibiców serdecznie, jesteśmy po kolejnym meczu naszego elbląskiego Startu. Tym razem przeciwnikiem była Energa AZS Koszalin. Wygraliśmy 22-24. Moim i waszym gościem jest Sylwia Lisewska. Strzelczyni chyba najładniejszej bramki w tym meczu, 14 metrów, siatka, okienko zdjęte.
Ja wiem, nie wiem, czy to było 14 metrów, trzeba było rzucać. Oddałem rzut, wpadło, trzeba się tylko cieszyć.
Ciężko się grało z obecnymi i byłymi zawodniczkami zarówno Startu, jak i Koszalina.
Na pewno, takie mecze są wyjątkowe. Wiem, jak przeżywałam mecz, jak przyszłam do Elbląga z AZS-em, więc podejrzewam, to czuły dziewczyny obecnie grające w AZS-ie, przyjeżdżają tutaj na halę. To są dodatkowe emocje, przychodzi rodzina, były klub, każdy chce się pokazać z jak najlepszej strony, więc na pewno są to duże emocje.
U siebie w hali jesteście na razie niepokonane.
No w sumie tak, no. Przegrałyśmy jeden mecz i jeden remis, no tak, mamy na razie twierdzę Elbląg nie do zatrzymania, miejmy nadzieję, że będzie to trwało tutaj dłużej.
Teraz czeka was wyjazd do Piotrkowa, potem mecz u siebie z Gdańskiem i kończymy rundę. Czy uda wam się utrzymać tę dyspozycję zwycięską?
No nie biorę innej możliwości jak 4 punkty, na pewno będziemy walczyły, co przyniesie los się okaże, ale mam nadzieję, że 4 punkty zostaną dopisane i zakończymy na tak cudownym miejscu dla nas ten rok.
My też mamy taką nadzieję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Witam ponownie, tym razem naszym i waszym, moim i waszym gościem jest Hanna Sądej, była zawodniczka Startu. Hania, jak ci się wróciło na stare śmieci?
Fajnie, fajnie jest wrócić do siebie. Zawsze się czułam tutaj jak u siebie w domu, także nikt mnie tutaj źle nie przyjmuje. Myślę, że fajnie jest tutaj wrócić.
To wynik niestety dla was nie jest korzystny. Utrzymujecie się dalej w środku tabeli, Start jednak w jego czubie. Czy ciebie to trochę nie boli, że odeszłaś, a Start tak dobrze gra?
Trochę boli, wiadomo, byłam tyle lat tutaj i nic nie osiągnęłam tak naprawdę. Także szkoda, że akurat w tym momencie, kiedy odeszłam, to się zaczęło. Czy to akurat było przeze mnie, że nic nie osiągnęłyśmy, nie wiem.
No nie, na pewno nie.
Ale mamy jeszcze drugą rundę, mamy play-offy. Pamiętajmy, że to my wyeliminowałyśmy Koszalin w tamtym sezonie, jak były one na trzecim miejscu. Także wszystko może się zmienić.
Zgadza się.
W drugiej rundzie to Elbląg może wszystko przegrywać, a my możemy wygrywać.
Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Jak teraz nastawienie przed pozostałymi dwoma kolejkami?
O, każdy mecz jest ważny, każdy punkt. Tak jak jesteśmy w środku tabeli, to musimy wszystko teraz wygrywać. W sumie najważniejsze dwa mecze zostały i mam nadzieję, że te 4 punkty będą nasze.
My też mamy nadzieję, że w finale w maju spotkamy się Elbląg z Koszalinem.
Tak, też mam taką nadzieję.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.